Cześć, z tej strony Bartek Ogarek. Byłem kosić trawę, ale nie u mnie, tylko tam u kogoś. Szkoda, że nie nagrywałem, bo niestety, ale czasu nie było. Cały czas czasu nie ma. Drzewo cały czas robię. Kurki wyszły. To są pierwszy raz w sumie ja będę wam pokazywał. O, jedna mi wyszła. To są kury Leghorn. To jest osiemdziesiąt sztuk. Tutaj są zwykła rossa. To jest dziewięćdziesiąt sto sztuk. Dzisiaj był obornik od niej wyrzucany. O, tyle jest. Wiadomo, to trzeba jeszcze ugnieść. Za chwilę wjadę na to jakoś. Tyle miałem z pięciu tygodni. Pięciu, no jakoś tak. O. Powiem wam, że tak jak przez cały rok się trochę nazbiera. No, to się trochę nazbiera. A taki od kurek to jest najlepszy. Najwięcej azotu to. A tu zboże już się zaczęło wykłaszać. Bardzo dobrze. Zobaczymy, co tu będzie z tego. No tutaj tak samo się już, bo widzicie, już się zaczęło wykłaszać. No ale zależy gdzie, zobaczymy, co to będzie. No. Dzieje się dużo, a nie ma czasu nagrywać. Niestety. Ale to też mówię. Jest powyżej murka. Ostatnio było równo z murkiem, bo to jest w sumie drugi rzut, ale pierwszy to miałem trzy tygodnie, a teraz drugi to jest pięć tygodni. No, trochę było chociaż. A się będzie wywozić później. No. Więc jutro pewno fajny odcinek wleci. Już teraz będę starał się coraz częściej. Trochę będzie wolniej, mniej czasu, więcej czasu. No, rozrzutnik, a niestety na szczęście się za niedługo on się zmieni. Będzie zmiana rozrzutnika. Zobaczycie, co to będzie. Więc zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do kolejnego odcinka. Na razie, cześć.